Telewizja Polska zareagowała na plotki, dramy, e, memy w sprawie Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia pięć. Czy Jojo Siwa pojedzie na Eurowizję? Odpowiedź jest prosta, na razie nie ma żadnych takich informacji. Dziennik Eurowizyjny, serdecznie pozdrawiam, zapytał Telewizję Polską o to, czy faktycznie prowadzą rozmowy z Jojo, która twierdziła, że przyleciała do Polski, żeby rozmawiać z telewizją. E, znaczy nie powiedziała w sumie, że z telewizją, ale z kimś, no ale wszyscy wywnioskowali, że to jednak rozmowa z telewizją. Natomiast Telewizja Polska dzisiaj w odpowiedzi do dziennika eurowizyjnego napisała, że nie ma takich rozmów. Szanowni Państwo, odnosząc się do licznych pytań w sprawie przygotowań Telewizji Polskiej do Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia pięć, informujemy, że Telewizja Polska nie prowadzi żadnych rozmów z artystami w tej sprawie, czyli również z Jojo też nie. I nie podjęła jeszcze decyzji w sprawie udziału. Czyli co to znaczy? Że jest szansa, że Polska nie weźmie udziału w Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia pięć? Wszyscy myśleli, że skoro Telewizja Polska zmieniła tło na Facebooku, to jednak jest to potwierdzenie. No tutaj żadna decyzja jeszcze nie zapadła, tak jak czytamy, ale wydaje mi się, że nie będzie to rezygnacja, aczkolwiek jeszcze nie jest to stuprocentowo potwierdzone. Także Jojo nie przyleciała do Polski, żeby rozmawiać z telewizją. E, Telewizja nie prowadzi żadnych rozmów z żadnymi artystami jeszcze. Nie podjęła decyzji co do udziału. Prawdopodobnie nie zrezygnujemy, jednak będziemy brać udział. No ale słuchajcie, musimy czekać. Bardzo się w sumie cieszę, że telewizja zareagowała, mimo że jestem wielką fanką <laughs> Jojo i chętnie bym ją zobaczyła na, na Eurowizji. I bardzo mi się podobała ta, e, cała dramo-memowa, wiralowa, mm, you know, sytuacja. E, Bardzo radowały mnie te TikToki i tworzenie ich, no ale mimo wszystko bądźmy, słuchajcie, poważni, prawda? E, I nie pozwólmy też wierzyć we wszystko, e, co piszą gazety, media, social media, czy to, co widzimy na TikToku. Ja jestem za, jeśli chodzi o Jojo, ale niech to będzie robione z głową, no i przy okazji niech nie kłamie, co nie, że rozmawia z kimś z telewizji. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Bye!